Formularz kontaktowy umożliwi osobom odwiedzającym naszą stronę łatwy kontakt z nami. Aby dodać go na stronę, wystarczy znaleźć odpowiednią ikonę na pasku bocznym i przeciągnąć ją w odpowiednie miejsce. Aby wyedytować formularz, wystarczy na niego kliknąć i wprowadzić zmiany wedle naszego uznania. Klikając zakładkę Opcje formularza, upewnijmy się, że wiadomości przez niego wysłane będą kierowane na właściwy adres e-mail. Jeśli chcemy zmienić tekst przycisku formularza, wystarczy wejść w zakładkę Przycisk i tam wpisać odpowiednie dla nas słowo. Wszelkie inne zmiany wprowadzamy tak samo jak dotychczas, czyli poprzez kliknięcie na dany element.